Siemanko ludziska, witam was w kolejnym fifowym materiale, gdzie dzisiaj ocenimy sobie wszystkie nowe ikony, które wyszły wczoraj, już oficjalne statystyki każdej karty, więc możemy sobie po kolei wszystkie nowe ikonki obczaić. Ale zanim to zrobię, oczywiście muszę wam podziękować za poprzednie wsparcie na poprzednich filmach, gdzie okazujecie z filmu na film niesamowite wsparcie, strasznie dużo lajków, nowe subskrypcje, strasznie dużo komentarzy. Powiem wam, że naprawdę z filmu na film przekraczacie moje oczekiwania i jestem wam bardzo wdzięczny, że to oglądacie, bo daje mi to mega motywację na kolejne filmy i mam nadzieję, że będziemy podtrzymywać ten trend. Oprócz tego mamy też już przeciek z wczoraj, że bardzo możliwe, że niedługo dostaniemy top 1000 piłkarzy, więc to oznacza, że praktycznie wszystkie złote karty powinny zostać ukazane, a przynajmniej te do 77 oceny ogólnej, więc no już praktycznie można powiedzieć, że będziemy mogli wszystko sobie ocenić i z czasem, kiedy to wyjdzie, może nawet się wydarzy dzisiaj wieczorem, ten przeciek został wczoraj wypuszczony przez niemiecką stronę twitterową EA, więc raczej jest to dość oficjalne, tylko ponieważ zrobili gafę, jak to EA, już kolejny trzeba dodać do listy przed jeszcze startem FIFA, już kilka im się zdarzyło, jak to EA. Znieśli oczywiście tego tweeta, ale jest to no praktycznie potwierdzone, tylko jeszcze oczywiście nie mamy daty, bo pytacie mnie się, kiedy będzie pełna baza. Dokładnie tego nie wiemy, bardzo możliwe, że dzisiaj wieczorem ją dostaniemy, a jeśli nie, to pewnie na przestrzeni kolejnych dni i jak już będę wiedział, że mamy tych piłkarzy, to oczywiście zabiorę się za ocenę i prawdopodobnie, no <laughs> ponieważ będzie to ponad 1000 piłkarzy, to zrobimy kolejne części, tak jak wiecie, kilka filmów temu zrobiłem zarys tych piłkarzy, których już mieliśmy dostępnych, więc też możecie sobie go obejrzeć, co myślę o kartach, które mieliśmy dostępne do pewnego momentu, ale teraz zrobię takie już pełną ocenę każdego, no nie każdego może piłkarza, ale każdego używalnego piłkarza, którego będę uważał za dobrego, z 5 głównych lig przede wszystkim. Może też zrobimy jeszcze kolejny film, gdzie wezmę Eredivisie i na przykład chińską ligę razem, coś, co, na przykład po prostu te mniejsze ligi po prostu wezmę w całość w jeden film, a główne 5 lig najpopularniejsze zrobimy oddzielne filmy, więc mam nadzieję, że też to chętnie obejrzycie, a już się zabieramy do ikon, więc na pierwszy ogień idzie legenda Barcelony Xavi. Xavi, powiem wam szczerze, że dostał bardziej używalną kartę niż się spodziewałem, szczególnie w wersji Prime. Jego wersja Baby, no czyli podstawowa, najlepsza nie jest, ale wciąż jest używalna, bo niezły dribbling, niezłe podania też oczywiście, zawsze wam powtarzam, zależy jak uformuje się meta FIFA, tak? Czyli jak będziemy grać w obecną FIFA, czy będzie podobnie jak w zeszłym roku, czy może będzie trochę szybsza, ale z tego co słyszałem, ma być jeszcze wolniejsza, jak dobre będą główki i tak dalej, i tak dalej, etc., etc. Więc w każdym razie jego wersja podstawowa nie jest najlepsza. Środkowa niestety ma mniejsze tempo od Baby, więc to też nie jest jakoś super świetną rzeczą, ale ma lepszy dribbling, lepsze podania i przeciętne statystyki, jeśli chodzi o defensywę i fizyczność. Generalnie te dwie karty, no wiadomo, nie będą uchodzić na pewno za top tier, to będzie trochę karta podobna do Pirlo z zeszłego roku, pewnie troszeczkę lepsza, ale te dwie karty no nie są najlepsze, ale Prime jest naprawdę przyzwoita. Jeśli założymy <laughs> założymy mu tu jakąś kotwicę, to będzie miał bardzo przyzwoite tempo, w miarę ok defensywę i w miarę przyzwoitą statystykę fizyczności. Oczywiście dribbling i podania, jak to Xavi, będzie miał świetne, nawet coś czasem strzeli, więc myślę, że ta wersja będzie na pewno bardzo droga przez pewien czas, bo wiadomo, że nowe ikony też mają bardzo duży hype na sobie, więc nie zdziwiłbym się, gdyby wersja Prime kosztowała ponad milion przez długi czas. Ale też pamiętajcie, że nie wiemy jeszcze, jak będą wyglądać ikony w tym roku, czy na start dostaniemy każdą wersję, ale prawdopodobnie nie. Prawdopodobnie na start FIFA będą dostępne tylko wersje podstawowe, potem po pewnym czasie, pewnie w listopadzie, grudniu wejdą pośrednie, a na końcu Prime pewnie koło stycznia, na przełomie stycznia, lutego, więc pewnie tej karty nie ujrzymy w grze, tak się spodziewam, do co najmniej stycznia, ale zobaczymy, może i jej w tym roku zamiesza i wcześniej wyjdą te karty Prime. Kolejny, mamy Nemanję Vidicza, który oczywiście jest legendą United i powiem Wam, że kolejna sytuacja podobna do Xaviego, bo myślałem, że dadzą mu mniej tempa, a jednak widać, że EA no, chce promować te nowe ikony, chce, żebyśmy je kupowali, więc naprawdę ma bardzo przyzwoite tempo, szczególnie w wersji podstawowej i w wersji Prime. Jego wersja Prime wydaje się mega dobrą kartą i myślę, że właśnie podobnie do Rio może być bardzo, bardzo droga i w ogóle tutaj jest taka sytuacja trochę też podobna z drugą legendą United, z Rio Ferdinandem, gdzie właśnie jego wersja Baby i Prime będą najlepsze, bo jego pośrednia niestety ma tylko 70 tempa, oczywiście troszkę tam lepszy dribbling no i też oczywiście pozostałe statystyki, ale jednak wiadomo, jak ważne w FIFA jest tempo. Minus 7 tempa to jest dość sporo, nie zdziwię się, jak jego wersja podstawowa będzie droższa od pośredniej, oczywiście Prime będzie najdroższa w tym wypadku. I generalnie naprawdę wygląda świetnie jego karta. Uważam, że będzie bardzo, bardzo dobrym przecinakiem, pewnie będzie miał dobry model w grze, wysoki i tak dalej, więc jeśli będzie odzwierciedleniem tego, jaki był w życiu, jak grał, to myślę, że to będzie wspaniały defensor. Dalej mamy Samuela Eto'o, kolejną legendę Barcelony. Powiem Wam, że jego karta też wygląda świetnie w każdej wersji, nawet podstawowej. Pytanie jest tylko, jakie dadzą mu gwiazdki, tak? Czy dadzą mu 4-3, czy może, no wątpię, żeby dali mu 3-3, ale czy dadzą mu 4-3, czyli 4 sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi, czy mam nadzieję dadzą mu 4-4, czyli 4 słabszej nogi również. Wtedy jeśli jego karta będzie 4-4, to będzie mega droga, mega kozakiem i naprawdę będzie właściwie w każdej wersji będzie świetny. Z tego co widzę, nie ma tu żadnych dziwnych rzeczy, gdzie czasem wersja Prime jest gorsza od Baby, bo jest kilka takich kart w FIFA. Gattuso wiem, że jest takim przykładem, gdzie jego wersja podstawowa jest najlepsza, ale w każdym razie każda wersja wygląda świetnie, Prime oczywiście wygląda rewelacyjnie, a już jak wyjdą Icon Moments, czyli te najlepsze momenty ikon, to już w ogóle będzie niesamowitym rzeźnikiem. Ale naprawdę jego karta wygląda świetnie, mówię, tylko kwestia gwiazdek, tak, kwestia jakie dadzą mu gwiazdki, jeśli będzie 4-4, to myślę, że będzie totalnym wymiataczem. Schweinsteiger, tutaj jest ciekawa sprawa, bo dali mu jego wersję podstawową na lewym skrzydle. Z tego co mi wiadomo, w Bayernie Schweinsteiger grał, nie mylić ze Schwarzeneggerem nie grał na lewej stronie, tylko bardziej na prawej, dlatego na początku kariery chyba tylko grał na lewej stronie, więc w takim razie trochę dziwne, że tutaj się zdecydowali nie dać mu karty na prawej flance jako baby, jako podstawową, no ale jest jak jest. W każdym razie, no wiadomo, ta jego wersja troszeczkę przypomina Makelele Baby, która jest na skrzydle, a nie za bardzo ma pod nią statystyki, bo wiadomo, jest za wolny, ale jeśli przeniesiemy go w instrukcji w grze podczas już gry na środek pola, to może być całkiem przyzwoity. Znaczy, on ma niezłe strzały i niezłe podania, na pewno dribbling, fizyczność, no nie są na pewno jakieś tragiczne statystyki jako rozgrywający w środku pola, tak? Na skrzydle bym go raczej nie używał z tymi statystykami. Potem mamy jego wersję pośrednią, gdzie oczywiście ma już dużo mniej tempa. Jest to raczej karta z końca jego kariery, mimo że jest to wersja pośrednia, dlatego ma mniej tempa, ale powiem Wam, że i tak wygląda, znaczy no, jeśli założysz mu cień, to wygląda całkiem przyzwoicie, tak? Oczywiście nie możemy wejść jeszcze w detale tej karty, bo zrobiłbym to, gdybym mógł, bo nie wiemy jeszcze, jakie konkretnie będą te specyfikacje, tak? Jak to będzie wyglądać z driblingiem, czy będzie miał dobry balans, czy będzie miał w miarę ok zwinność, gdzie dokładnie siedzą te statystyki, tak? Ale na pewno jest to karta używalna. No i wersja Prime wygląda bardzo przyzwoicie, ma już naprawdę solidne tempo, szczególnie jak założyłem mu ten cień, jeszcze lepszy dribbling. Myślę, że ta karta, podobna trochę do Ballacka, naprawdę może być mega, mega przyzwoita. Dalej mamy Puskas, oczywiście kolejną legendę piłki nożnej, której większość z nas pewnie nie miało okazji <laughs> oglądać, podejrzewam, jeśli oglądacie mój film. Ale w każdym razie, no, jeśli oglądaliście jakieś materiały z nim czy coś, wiecie, że to był niesamowity piłkarz. I teraz kwestia jest taka, statystyki ma przecudowne, ma w każdej wersji, nawet przyznam szczerze, że jego wersje nie różnią się jakoś bardzo, bardzo od siebie. W każdej wersji tak naprawdę kogo byś nie trafił tutaj, znaczy którejkolwiek z tych wersji, to i tak będzie naprawdę sprawdzał się świetnie. Jedynym zastrzeżeniem jest też słabsza noga, bo gwiazdki prawdopodobnie dadzą mu 4, może nawet 5, jeśli chodzi o sztuczki. Ale pytanie jest, co zrobią z jego nogą, tak? Są raczej materiały mówiące, że był dość jednonożnym zawodnikiem, więc nie zdziwię się, jeśli dadzą mu 3 gwiazdki, ale to też jest EA, tak? To jest EA, które potrafiło dać Pirlo 5 gwiazdek sztuczek, więc nie zdziwiłbym się, żeby nahypować tą kartę, jeśli EA nie da mu 5 na 5 albo 4 na 5, czyli 4 sztuczek, 5 gwiazdek słabszej nogi. Jestem w stanie to widzieć od EA, że mogą coś takiego zrobić, ale jak będzie w miarę przyzwoicie, to myślę, że 5-4, 4-4 to będzie coś, co będzie i tak ok bardzo, jeśli będzie miał. Jeśli będzie miał 3 gwiazdki tylko słabszej nogi, to jest to troszkę karta podobna do... Kurczę, no wyleciało mi oczywiście. Stoiczkowa. Trochę podobna karta do Stoiczkowa. Taki lepszy Stoiczkow, jeśli będzie miał faktycznie 4 na 3, ale mówię, nie zdziwię się, jeśli EA tutaj mu podciągnie słabszą nogę, <laughs> może nawet do 4 albo 5. Więc naprawdę no, świetnie wyglądająca karta, totalny wymiatacz, podobnie jak z Eto'o, tylko duża kwestia leży w gwiazdkach.
Potem Philipp Lahm. Philipp Lahm dostał kartę, szczerze powiem, że dość przeciętną. Myślę, że spokojnie mógł mieć tutaj większe statystyki, większy overall, czyli tą ocenę ogólną, bo tak, mamy go w wersji Baby jako 87, oczywiście dobre tempo, dobry dribbling, ale słaba fizyczność, więc to nie zawsze jest dobre, żeby nasi boczni obrońcy mieli mało fizyczności, no bo wiadomo, kto przepchnie cię jakiś inny piłkarz i poleci do środka, więc to jest coś, co jest takie, pewnie ta karta nie będzie najdroższa, uważam, raczej, znaczy <laughs> powinna to teoretycznie być jedna z tańszych ikon, ale z drugiej strony jest to też nowa ikona, tak? Każda nowa ikona i tak będzie overpriced, czyli będzie przepłacona na start. Niestety tak to wygląda z nowymi ikonami w FIFA. Znaczy ogólnie jest to bardzo przyzwoita karta na start na pewno, jeśli byście ją dostali albo gdybyście chcieli ją kupić czy coś. Ja nie mówię, że to jest zła karta na sam start FIFA, to byłby totalnym wymiataczem, ale już po 2, 3 miesiącach pewnie będzie powoli odchodzić w niepamięć. Za to interesująca jest jego karta środkowa, gdzie gra na pozycji środkowego pomocnika defensywnego. Tutaj ma naprawdę fajne statystyki, bo ma i przyzwoity dribbling, bardzo, bardzo, trochę wiecie co, podobny trochę do Kante, bo też nie będzie może mega silny, ale jest dość szybki, powinien być w miarę zwinny, bardzo dobre podania, więc nawet lepszy pod tym względem od Kante i oczywiście z jakimś stylem gry praktycznie wymaksowaną defensywę, więc ta jego karta może być bardzo fajna. Troszkę też może się fajnie zgrywać z Matthäusem na przykład. Ogólnie Niemcy w tym roku, no jak widać, dużo dostali ikon, więc to też może być jedna z tych, która będzie bardzo przyzwoita. Nie mówię, że top tier endgame'owa, nie wiadomo co, ale na pewno przyzwoita. Potem jego wersja Prime oczywiście na prawej stronie obrony, gdzie no tu już jego karta wygląda bardzo w porządku, aczkolwiek wciąż ma troszkę niską fizyczność, ale z kolei on jest trochę podobny do Zanettiego Prime. Jeśli będzie zachował się tak jak Zanetti, ja Zanettim grałem bardzo długo w tej Fifie i byłem z niego mega zadowolony przez ponad 1000 meczy, więc jeśli Lahm Prime też będzie podobnej jakości, to będzie świetny. Jeszcze jedna sprawa, oczywiście gwiazdki. Nie wiadomo, ile EA da mu <laughs> tych gwiazdek, tak? Prawdopodobnie najbardziej nie przyzwoitym, tylko najbardziej adekwatnym byłoby, gdyby dostał 3 na 3, czyli 3 sztuczek i 3 słabszej nogi, ale nie zdziwię się, że ponieważ jego wersja Baby jest na lewej stronie, to EA będzie chciała, żeby była troszkę bardziej używalna i nie zdziwię się, jeśli dadzą mu 3-4, czyli 4 gwiazdki słabszej nogi na każdej karcie. Tak przewiduję, aczkolwiek też się nie zdziwię, jeśli dostanie 3 gwiazdki słabszej nogi. Kolejna legenda, mamy Fernando Torresa, który tutaj największym mankamentem, który widzę, jest, że dali mu bardzo mało statystyki podań, szczególnie w wersji podstawowej i pośredniej, co będzie powodować pewnie trochę rage, gdy podasz do przeciwnika i też uważam, że dali mu za mało tempa. Jeśli oglądaliście Torresa w latach świetności, to był naprawdę bardzo szybki piłkarz, mało kto go był w stanie dogonić i jestem w szoku, że szczególnie, chociaż nie, to jest jego wersja niby baby, to jest właśnie kontr gadane, bo niby wersja podstawowa, która potocznie jest nazywana Baby, ale to jest jego wersja z końca kariery, tak? Dlatego ma tutaj troszkę mniej tempa, ok, ale moim zdaniem spokojnie mógł mieć tutaj 95, tu mógł mieć 94, tu mógł mieć 89. Moim zdaniem dribbling też ogólnie ta wersja podstawowa uważam, że będzie miała swoje mankamenty, szczególnie jeśli dadzą mu tylko 3 gwiazdki słabszej nogi. Liczę na 4, ale z tego co wiem w większości FIFA miał on 3 gwiazdki słabszej nogi, chyba tylko w 14 czy coś, jak sprawdzałem tam archiwa, to chyba tam miał 4 gwiazdki słabszej nogi, więc oby dali mu 4 na 4, to byłoby wspaniale. Byłaby to alternatywa dla Butragueño, który oczywiście ma 3 na 5 gwiazdek, więc tak to wygląda. Ale jego wersja no, podstawowa nie jest jakaś powalająca, bo ani strzałów nie ma super wysokich, ten dribbling pewnie będzie troszkę koślawy, Torres był dość wysokim zawodnikiem, więc nie wiem, jak dobra będzie ta karta, ale za to jego wersja pośrednia i Prime już wygląda dużo solidniej, już przyzwoity dribbling, szczególnie na wersji Prime, ale też nie zdziwię się, jeśli to będzie taka sytuacja, że jego kartę Moments, gdy wyjdzie jego karta, te historyczne momenty ikon, to wtedy no, ta karta pewnie będzie, znaczy jego wersja jeszcze wyższa od tej będzie pewnie niesamowicie dobra. Nie zdziwię się, jeśli będzie to sytuacja podobna jak z Kaką, gdzie jego wersja Moments będzie znacznie lepsza od tych, bo te karty, szczerze mówiąc, jakoś ultra nie powalają, aczkolwiek no tutaj Prime, jeśli dadzą mu te 4 na 4, będzie dobra, będzie na pewno dobra, może nawet będzie można mu założyć jakiegoś motorniczego, czy tam silnik, czy inny engine, który właśnie podbije te podania, czy coś. No ta wersja Prime na pewno z chęcią bym nim pograł. Nawet jego wersja pośrednia też nie jest zła. Baby uważam będzie pozostawiał trochę do życzenia. Kolejna ikona, Petr Czech. Petr Czech moim zdaniem też spokojnie mógł mieć troszkę wyższe tutaj statystyki, bo naprawdę gdy grał najlepiej w swojej karierze, to uważam, że zasługuje na więcej niż 91. Tutaj się chyba mniej więcej zrównuje z Van der Sarem, z którąś jego wersją, który uważam, że no w najlepszych latach nie wiem, czy Czech nie był lepszy od niego, ale to tam piłkę zostawmy na bok. W każdym razie, jeśli chodzi o FIFA, uważam, że no, <laughs> co ja mogę uważać, guys? Nie wiem, co będzie, bo każdy piłkarz, każdy bramkarz w FIFA gra inaczej, więc <laughs> nie jestem w stanie za dużo o Czechu powiedzieć. Na pewno statystyki ma nie najgorsze, szczególnie na wersji Prime. Pytanie jest też, jaki będzie miał refleks, tak? Znaczy tutaj mamy refleks, ale nie o ten refleks mi chodzi. I reakcję, przepraszam, nie refleks, chodzi mi o reakcję, bo to jest statystyka, której nie widzimy tutaj, a reakcje są mega ważne u piłkarza. Nie znamy też jego traitów, czyli nie znamy tych wewnętrznych umiejętności, typu na przykład, czy wychodzi do środkowań, czy broni nogami, to jest bardzo z reguły OP cecha, którą piłkarze mają, znaczy bramkarze, właśnie ta obrona nogami jest bardzo, bardzo ważna, przynajmniej w poprzednich FIFach była, więc zależnie od tego, czy to ma, to też będzie polegać to na tym, czy Czech będzie dobrym bramkarzem. Idąc dalej, Ashley Cole. Ashley Cole. Moim zdaniem tutaj spokojnie powinien mieć wyższe statystyki. Cole uchodził swego czasu za najlepszego lewego obrońcę w Premier Lidze, najlepszego Anglika nawet, osiągnął z Chelsea niesamowicie dużo, właściwie wszystko, co było do wygrania, był w drużynie Arsenalu Invincibles, więc naprawdę nie rozumiem za bardzo tego, czemu ma tak niski overall. Moim zdaniem spokojnie mógł mieć 90 albo nawet 91 na równi z Roberto Carlosem.
Naprawdę tutaj EA moim zdaniem strzeliło gafę, co też widać w komentarzach, jak widziałem na Reddicie, ludzie no, niespecjalnie byli zadowoleni z jego oceny, ja również. Ale jeśli chodzi o same statystyki, cierpi trochę na syndrom tutaj Lama, że ma troszkę, <laughs> nie myli, to nie żadna choroba, chodzi mi o piłkarza, ma tutaj dość niską fizyczność, tak, na wersji podstawowej, aczkolwiek jest bardzo szybki, ma bardzo przyzwoity dribbling jak na obrońcę, lewego obrońcę i defensywę też można podbić, tak, więc myślę, że to będzie bardzo tak naprawdę dobry, znaczy jedna z lepszych ikon, w ogóle jedna z lepszych kart na lewej flance na start gry, może nawet najlepsza, mimo że wiadomo, że później będzie już odstawiana przez tą niską fizyczność, na pewno będzie już nie aż tak rozchwytywany, ale na start FIFA, jeśli, nie wiem, będziecie mieli dużo gotówki albo go traficie, to macie do dyspozycji i tak najlepszego lewego obrońcę w grze przez bardzo długi okres czasu, tylko że no, mówię, to jest taki moje trochę takie zastrzeżenie, że i tak uważam, że te overale powinny być wyższe, ale same statystyki ma bardzo przyzwoite. Jego wersja pośrednia ma mniej tempa, ale za to troszkę więcej fizyczności, lepszą obronę, troszkę lepszy dribbling, podanie i tak dalej. Wiadomo, wszystko ma lepsze oprócz tempa. Wciąż jeśli założysz mu tutaj jakiś cień, to myślę, że ta karta będzie bardzo dobra, ale pewnie nie będzie się jakoś znacząco różnić od tej, gdzie tutaj z kolei możesz założyć mu kotwicę i wtedy podbijasz też fizyczność. Ale no właściwie może bym wolał tą wersję pośrednią z uwagi na to, że jednak ma lepszą tą defensywę i fizyczność może trochę pomóc, ten dribbling pewnie też jest troszeczkę podbity, mimo tego, że no, to tempo tutaj naprawdę mu pomaga, nie szczególnie różniące się od siebie karty. Wersja Prime ma zbalansowane tempo i oczywiście wszystko inne podkoksane. Ta karta będzie, myślę, bardzo, bardzo dobra, jak już ją dostaniemy, no, kiedy EA zadecyduje, że ją dostaniemy. Lecąc dalej, jeśli chodzi o gwiazdki, szczerze mówiąc, to nie wiem, jakie mogą dać 3 na 3 pewnie, może 3 na 4. Myślę, że coś takiego będzie tutaj grane. Potem Cantona na sam koniec. Mamy pana Cantonę, który oczywiście grał w United, który był bardzo, że tak powiem, świetlistym charakterem w United, znany z różnych swoich kopnięć i piłki i nie tylko. W każdym razie jego kartę podkoksali niesamowicie, niesamowicie dobra karta na papierze. Jeśli chodzi o jego statystyki, uważam, że dostał nawet tutaj akurat zawyżone statystyki wyżej niż powinien mieć, bo jest jego wersja w tej chwili Prime na równi z Thierrym Henry, więc no moim zdaniem lekka przesada, ale z drugiej strony rozumiem, jest to tak zwany cover star EA, czyli jest to ikona, którą najbardziej promują w tym roku, tak? Jest to jak gdyby ich główna ikona, którą będą promować w tej Fifie, która będzie na różnych no, okładkach, czy tam różnych plakatach, czy coś ten deseń, więc ja rozumiem, że tak zdecydowali się z Cantoną zrobić. No wiadomo, bardzo ciekawy charakter w piłce nożnej, więc w jakiś sposób to rozumiem. W każdym razie, po raz kolejny, wszystko zależy od gwiazdek, tak? Bo statystycznie jest mega kozakiem. Nie zdziwię się, jeśli dadzą mu 4 na 4. Myślę, że tak będzie najbardziej przyzwoicie. Tak chyba też miał w jakiejś tam drużynie legend, w którejś Fifie wcześniejszej. Więc wydaje mi się, że powinien mieć 4 na 4, ale to jest EA, wiadomo, mogą też coś zamieszać, mogą zrobić 5 gwiazdek słabszej nogi czy coś, mimo że nie uważam, że tak powinno być. Moim zdaniem będzie miał 4 na 4, więc jego karty naprawdę prezentują się świetnie. Wersja podstawowa, no właściwie każdej wersji ma bardzo dobry dribbling. Z tego co wiem, Cantona miał około 1,88 m chyba, więc też wysoki piłkarz, ale zależy też wszystko od tego, jak się meta uformuje, czy jego model w grze po prostu nie będzie koślawy, tak? Ale z tymi statystykami driblingu nie powinno to mieć miejsca, szczególnie że również ma bardzo wysoką fizyczność. Ja bardzo lubię takie kombinacje, są one dość rzadkie, gdzie masz wysoki dribbling, wysoką fizyczność, co oznacza, że będzie się i dobrze zasłaniał, i ciężko będzie mu odebrać piłkę. Oczywiście strzelanie ma bardzo dobre, podanie ma bardzo, bardzo przyzwoite i tempo też ma wystarczające. Myślę, że tutaj jakiś hunter oczywiście będzie wlatywał, czyli łowca? Nie, myśliwy. Myśliwy będzie pewnie na niego wlatywał i będzie no śmigać niesamowicie. Myślę, że ta karta może być na pewno jedną z lepszych ikon, więc podsumowując, czyli jedną z lepszych ikon w tym roku, z tych nowych, ale też może i jedną z lepszych ogólnie, kto wie. Więc podsumowując, uważam, że Cantona będzie na pewno tutaj przodować, jeśli chodzi o najdroższe ikony z tych, co zobaczyliśmy. I na pewno Puskas też będzie mega drogi, tak? Oczywiście zależy trochę od gwiazdek, ale nawet jeśli dadzą mu 4 na 3, to i tak uważam, że będzie bardzo drogi, bo statystyki ma bardzo dobre, aczkolwiek no jeśli mu nie podbiją tej słabszej nogi do 4, to na pewno to bardzo też jego cenę zniży, ale ponieważ hype na tej karcie też będzie ogromny, to i tak będzie to bardzo, bardzo droga karta, nieosiągalna dla wielu przez długi, długi czas. Więc tak, Eto'o też może być mega rzeźnikiem. Podsumowując, uważam, że też no, ta trójka napastników będzie mega, mega dobra. Vidic będzie świetnym obrońcą, Xavi będzie, no niestety z bólem serca muszę to powiedzieć, ale pewnie będzie przeciętny, aczkolwiek jego wersja Prime, szczególnie Moments, będzie na pewno używalna, więc tego już i tak się cieszę, że na pewno będzie to karta używalna. Nie będziesz jakoś miał specjalnie problemów grając nim. Nie jest to karta zła na pewno. Nie będzie może top tier w mecie, ale będzie na pewno przyzwoity. Potem tak, Ashley Cole myślę, że tutaj przoduje na lewej stronie. No i co, jeśli chodzi o dobre karty, ale dobra, ludziska, nie będę dzisiaj przedłużał, myślę, że i tak 20 minut, więc mam nadzieję, że Wam się dobrze słuchało. Mówię Wam, jak tylko wyjdą karty z top 1000, to biorę się za robienie top tier, co ja gadam, robienie top 5 lig piłkarzy oceny. Oprócz tego pamiętajcie, żeby wbić na Discorda naszego, gdzie oczywiście możecie zrobić to za friko, link dam Wam w opisie kanału. Jeśli chcecie ochotę mnie jakoś wesprzeć, to też streamuję na Twitchu, gdzie można mnie zasubskrybować, gdzie będę dawał prywatne porady dla subskrybentów, gdy zacznie się FIFA. No i co? To było na tyle. Dziękuję Wam przeogromnie za wsparcie, naprawdę, które okazujecie na tych wszystkich filmach poprzednich i w ogóle no, kanał się rozwija świetnie dzięki Wam i jestem Wam za to niesamowicie wdzięczny i widzimy się w kolejnych filmach. Wiecie kiedy. Tu, a jeszcze jedna rzecz. Też zrobię na pewno jeszcze porady, <laughs> jeśli chodzi o o handel. Jeśli chodzi o handel, też na pewno chcę zrobić materiał, który będzie się opierać na Futbinie. Chcę Was jeszcze nauczyć dobrze używać Futbina, bo często wspominam o tej stronie, a ona jest niesamowicie przydatna na start roku, więc powiedziałem Wam w poprzednich filmach o WebAppie, a jeszcze chcę Wam powiedzieć też o Futbinie. Oczywiście tam widzieliście na każdym właściwie filmie, że korzystam z tej strony, więc wiecie, co robię, ale chcę Wam pokazać no właściwie wszystkie funkcje tej strony, która może być dla Was niesamowicie przydatna na start FIFA, bo to jest jak no, prawa ręka tak naprawdę w FIFA, dzięki czemu wiecie, jak handlować, kiedy co sprzedawać, jak się zachowują karty, jeśli chodzi o ceny, w którym momencie. No niesamowicie przydatna strona, więc na pewno chcę też zrobić jeszcze taki materiał i te top 1000 to będą kolejne rzeczy, które będziecie mogli zobaczyć na kanale. Dobra, oficjalnie kończę. Dzięki piękne za wizytę, jeszcze raz za oglądanie, za łapeczki, za subskrypcję. Widzimy się niebawem. Pa, pa!